Przez niemal trzysta lat ludzie sądzili, że są sami w sektorze Koprulu. Byli w błędzie. Zjawiły się zergi i zaczęły asymilować wszystko na swojej drodze. Niedługo po nich protosi, wysoce zaawansowana rasa obcych, zaczęli eksterminować zainfekowane światy, niszcząc zarówno zergi, jak i terran. Niemal z dnia na dzień wybuchła wojna, jakiej ludzkość nigdy wcześniej nie zaznała. W tym czasie Terranie toczyli wojnę domową. Szeryf Jim Raynor poprzysiągł zemstę skorumpowanemu dyktatorowi Arcturusowi Mengskowi, który zdradził jego ukochaną, Sarę Kerrigan.
Ach, chłopaki, co z ewakuacją?
Do diabła, Arcturusie! Nie rób tego!
Za późno. Sternik, daj flocie sygnał opuszczenia orbitu. Już!
Kerrigan, lojalna agentka, została porzucona i miała zginąć od szponów zergów. Lecz te miały inne plany. Przekształciły Sarę, uwolniły jej potencjał psioniczny i posłały na sektor Koprulu, szukając prawdziwego celu. Ojczyzny Protosów, Aiuru. Protosi byli nieświadomi zagrożenia i nie zareagowali w porę. Ich przywódcy wysłali egzekutora Artanisa za Tasadarem, dowódcą, który odmówił zniszczenia zainfekowanych światów Terran. Obaj spotkali Zeratula, mistyka mrocznych templariuszy uznawanych przez konklawę za heretyków. Zdołał przekonać Tasadara i Artanisa, że nie jest wrogiem. Wspólnie zwołali zastępy protosów z obu frakcji do walki z zergami. Mimo gniewu konklawy osiągnęli znaczące sukcesy w walce z Rojem. Lecz kiedy Zeratul pokonał jednego z cerebratów nadświadomości, otworzył na nią swój umysł. Nadświadomość wejrzała w jego myśli i poznała lokalizację Aiuru. Cała potęga Roju spadła bezlitośnie na ojczyznę Protosów. Tasadar zdołał ocalić templariuszy od zagłady. Wykorzystał moc ich oraz ich mrocznych pobratymców i poświęcił życie, aby zabić nadświadomość. Stracono Aiur, ale Artanis poprowadził ocalałych do ojczyzny mrocznych templariuszy Shakuras. Odrzucono uprzedzenia. Templariusze mieli wielki dług u swoich mrocznych braci. Bez nadświadomości rój uległ rozbiciu. Kerrigan przejęła kontrolę nad zergami i nakłoniła do pomocy dawnych przyjaciół i wrogów Raynora, Mengska i Zeratula. Gdy zapanowała niepodzielnie nad Rojem, królowa Ostrzy ich zdradziła. Zginęły miliardy Terran i Protosów. Zergi były niepokonane. Lecz wyglądało na to, że na tym wojna się zakończy.
Zeratul podejrzewał, że zergi znalazły się pod kontrolą mrocznych sił. Odkrył proroctwa mówiące o tym, że pradawny byt Amon próbował złączyć ciała protosów i zergów w potworne hybrydy. I że zło mogło już opanować Kerrigan i przejąć kontrolę nad jej mocami. W tym samym czasie egzekutor Artanis, obwołany bohaterem, został przywódcą templariuszy i mrocznych templariuszy. Jako hierarcha Artanis zjednoczył obie frakcje i obiecał, że pewnego dnia przywróci Ajurowi utraconą chwałę. Raynor poprzysiągł, że zabije Kerrigan, ale jego atak odwetowy się nie powiódł. Nawet jego bunt przeciwko tyranii Mengska okazał się nieskuteczny wobec machiny propagandowej Dominium. Lecz dzięki pomocy starych przyjaciół i tajemniczym nowym sojusznikom, Raynor wznowił swoją walkę przeciwko Dominium i zaliczył zwycięstwa na wielu frontach. Zeratul ostrzegł go jednak o nadciągającej ciemności i powiedział, że kluczem do powstrzymania Amona jest Królowa Ostrzy. Była im potrzebna żywa. W ataku na ojczyznę Zergów Czar, armię Dominium i Raynora z pomocą syna Arcturusa Valeriana wykorzystały starożytny artefakt Xel'Naga i zneutralizowały moc Kerrigan, uwalniając ją spod wpływów Amona. Królowa Ostrzy stała się bezbronna, a Dominium chciało jej śmierci. Jednak Raynor nie mógł na to pozwolić.
Jim?
Spokojnie. Mam cię.
Bez przywództwa Rój poszedł w rozsypkę. Valerian Mengsk udzielił schronienia Raynorowi i Kerrigan. Wspólnie zaczęli planować następny ruch.